Stać! Ręce precz od Wednesday. Chciałem tylko przypomnieć o naszych zasadach. Chwileczkę. To jest gwiazda tego filmu. Wednesday. Gra główną rolę. Y, y, ojej, przepraszam pani Wednesday. Nie poznałem pani. Y, proszę wchodzić. Tak lepiej.
Oh.
O nie. Ale mam świetny pomysł, jak przemycić słodkości. Dzień dobry. Nie poznajesz mnie? Jestem Enid. Jestem w filmie. Widzisz? O, faktycznie. Czekaj. Więc kto to jest? Cześć, to ja. Enid. Yy, co?
Interesting.
Która z was jest prawdziwą Enid?
Hey!
To ja. Nie, to ja. Nie. <laughs> Niezła akcja. Ale śmiesznie. Hej ty, przestań udawać. Przyznaj się już. Hej, pokaż wszystkim, która jest prawdziwa. Okej, to bułka z masłem. Ta dziewczyna to oszustka. Zostałam zdemaskowana. Mamma mia.
Cool. Come on!
Cóż, pani Enid, bardzo proszę.